Witajcie. Wilk to bardzo mądre i wysoko rozwinięte zwierzę. Bohater wielu bajek, mitów i legend. Z jednej strony uważa się go za symbol mądrości, oddania rodzinie i umiejętności walczenia o siebie. Z drugiej zaś jest uosobieniem krwiożerczości, żądzy i chytrości. Jaki wilk jest naprawdę? Postacią z dziecięcej bajki czy niebezpiecznym zwierzęciem? Wilki to najbardziej rozpowszechnione drapieżniki na świecie. Żyją przede wszystkim w krajach o umiarkowanym klimacie w wielu regionach. W lasach, na stepach, pustyniach, w tajdze, tundrze, leśnym stepie i górach. Wilki zamieszkują Europę, od Rosji po Portugalię, Azję od Korei do Gruzji i Amerykę od Alaski po Meksyk. Występują w różnej wielkości i o różnym umaszczeniu. W tundrze wilki są duże i mają jasną, prawie białą sierść. Wilki żyjące na środkowych szerokościach zwykle są szare, chociaż zdarzają się osobniki czarne, a te z południowych rejonów są mniejsze, o rudym lub burym odcieniu. Łączy je jedno. Wszystkie są typowymi drapieżnikami. Wilk należy do rodziny psowatych i przypomina dużego psa, którego jest bezpośrednim przodkiem. Przeciętny przedstawiciel gatunku osiąga wysokość w kłębie od sześćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu centymetrów i waży między trzydzieści a dziewięćdziesiąt kilo. Ma silne, muskularne ciało podciągnięte pod brzusze, długie, silne łapy i dużą głowę z szerokim czołem zakończoną sterczącymi uszami. Podczas biegu wilk opuszcza głowę, stwarzając wrażenie przygarbionego. Ma blisko osadzone oczy i pociągły pysk, obramowany gęstą, długą sierścią. Ostre i mocne zęby wilka to jego najważniejsza broń. Nie tylko pomagają w polowaniach, ale też służą do obrony. Utrata zębów prowadzi do głodu i w końcu do śmierci. Futro wilków jest piękne, gęste i ciepłe, o niskim przewodnictwie ciepła. Składa się z dwóch warstw, dzięki czemu zwierzę wygląda na większe niż jest w rzeczywistości. Pierwsza warstwa składa się z ostrych, ościstych włosów, które chronią przed brudem i wodą. Druga warstwa, nieprzemakalny podszerstek, ogrzewa zwierzę. Jako groźne drapieżniki wilki nie cieszą się dobrą opinią. Gdy bliżej je poznamy, z pewnością zyskamy do nich szacunek. Według danych współczesnych badań wilk to zwierzę o złożonym charakterze. Wbrew powszechnej opinii, wilk bywa delikatny, troskliwy, lubi się bawić i jest wyjątkowo oddany rodzinie. To drapieżnik, którego istnienie zależy od komunikacji z rodziną. Wilki żyją w watachach, razem polują, bawią się, nawet wspólnie wyją.
Wilcze stado to nieprzypadkowa zgraja łowczych, to wielka rodzina z silnymi więzami pokrewieństwa. Składa się z osobników w różnym wieku i może liczyć od trzech do czterdziestu sztuk. Życie w stadzie jest podporządkowane wewnętrznym regułom, które pozwalają tym mądrym i silnym myśliwym współistnieć w pokoju. Stadu przewodzi najmądrzejszy i najsilniejszy wilk, tak zwany samiec alfa. To on wybiera najlepszą samicę. Razem tworzą dominującą parę wilków. Zachowanie wszystkich pozostałych wilków podporządkowane jest surowej dyscyplinie i ustalonej hierarchii. Główną rolę odgrywa samiec alfa. On ma władzę absolutną i ponosi pełną odpowiedzialność za krewnych, za ustalenie ról w rodzinie, za wybór i ochronę terytorium oraz za polowania. W przypadku niebezpieczeństwa tylko on decyduje, jak się zachować. Stado zawsze go słucha, a on przyjaźnie odnosi się do innych członków stada. Samiec alfa ma prawo jeść jako pierwszy, stado nigdy się nie przeciwstawia. W niektórych przypadkach dzieli się zdobyczą ze szczeniakami. Najmłodsi to przyszłość stada i szef musi o nie dbać. Pozostali członkowie żyją w ustalonej hierarchii od najsilniejszych do najsłabszych. Trzon watahy stanowią wojownicy. Wojownikami mogą być i samce, i samice. Część z nich zapewnia bezpieczeństwo i pożywienie swoim krewnym, w razie zagrożenia do walki przystępują tylko oni. Starszy wojownik to najbardziej szanowane zwierzę. Na równi z przewodnikiem organizuje ochronę i polowania. Może go zastąpić, jeśli samiec alfa zginie lub z innych przyczyn nie może przewodzić watasze. Przy tym wilki nie walczą o przywództwo. Matką jest najsilniejsza samica, która ma doświadczenie w wychowywaniu wilcząt. Jej główne zadanie to opieka nad młodymi. W przypadku ataku na stado to ona przeprowadza słabszych w bezpieczne miejsce, w czasie gdy wojownicy odpierają atak. W czasie karmienia i wychowywania potomstwa wszystkie matki znajdują się pod szczególną opieką. Opiekunowie to młode wilki, które nie potrafią jeszcze walczyć lub młode z poprzedniego miotu. To one pilnują młodych i całkowicie podporządkowują się matce. Samce, które nie mają rodziny, pomagają wychowywać młode. Zwiadowca to oczy stada. To on ostrzega o nadchodzących zagrożeniach. Szczenięta nie mają żadnych obowiązków, mają być tylko posłuszne matce. Wszystkie dorosłe osobniki opiekują się nimi i się o nie troszczą. Starsze i chore osobniki mają prawo do opieki i pożywienia. Wilki zawsze troszczą się o swoich pobratymców. Każdy wyżej stojący w hierarchii podporządkowuje sobie tych, którzy stoją niżej. Wilki przy tym nie stosują przemocy. W stadzie, w którym samiec alfa pilnuje porządku, wilki żyją w pokoju, nie zadzierają ze sobą.
Dorosły wilk o niezależnym charakterze może odmówić podporządkowania się przewodnikowi i odejść od stada. Będzie żył sam do czasu, aż przyłączy się do innego stada lub stworzy własne, samemu stając się samcem alfa. Stopień dominacji każdego wilka łatwo określić po charakterystycznych oznakach pozycji ogona. U samca alfa ogon zawsze zwycięsko sterczy. Wilki beta trzymają go poziomo, u kolejnych w hierarchii ogony są opuszczone, a najsłabszy go podkula. Wydaje się to dość okrutne, ale dzięki temu w stadzie wyeliminowano współzawodnictwo. Każdy wilk zna swoje miejsce i jeśli stosuje się do reguł, jest całkowicie chroniony przed agresją innych wilków. Poza tym stadny sposób życia daje im większą siłę przy polowaniu, pozwala zabijać ofiary większych rozmiarów. Taki podział ról i pełna swoboda wyboru przynależności do stada sprawia, że wysoko zorganizowane stado jest skomplikowanym mechanizmem. Wilki komunikują się za pomocą mimiki, ułożenia ogona i sygnałów dźwiękowych. Zwierzęta te wyją, warczą, mlaszczą, piszczą, ryczą, skomlą i szczekają. Każdy dźwięk od ryku do pisku ma swoje określone znaczenie w skomplikowanym języku stada. Mimika wilków jest również rozwinięta. Wilki wyrażają swoje emocje, układając usta w różne pozycje i pokazując zęby. Tak jak u psów domowych, podniesione ogon i uszy oznaczają czujność lub agresję. Jeśli samiec alfa nie akceptuje zachowania innego członka stada, wystarczy, że pokaże kły lub warknie. Pokazywanie kłów to także znak ogłaszający prawo do jedzenia pierwszym. Samiec beta okazuje wtedy pokorę i odwraca wzrok, tym samym uznając prawo silniejszego. Musi prosić o swoją porcję. Słabi członkowie stada również sygnalizują swoje potrzeby, skowycząc proszą o swoją część zdobyczy, kładą się na plecach, pokazując silniejszemu brzuch. Ten gest oznacza podporządkowanie. Jak sądzicie, po co wilki wyją? Uważa się, że wilki wyją do księżyca, a naprawdę to ich sposób komunikacji. Wyciem zwykle informują się o niebezpieczeństwie lub o zbiórce na polowanie. Wielogłosowe wycie to też znak dla sąsiadów o tym, że to terytorium jest zajęte, a granice pilnowane. Czasami wilki wyją po prostu dla przyjemności. Późnym wieczorem lub o świcie zaczyna wyć samiec alfa, a pozostali członkowie dołączają później i razem urządzają chóralne śpiewy. Wilki wyją zimą, gdy liczba członków stada osiąga maksimum.
Każda rodzina ma swój rewir, którego bronią przed innymi stadami. Gospodarze, podobnie jak psy, bardzo pilnują terytorium, a nieproszonych gości odstraszają. Takie są surowe prawa wilczego stada. Latem rodziny rozpadają się, jednak zwierzęta pozostają na swoim terytorium. Lepsze miejsca dostają się parze alfa, pozostali albo łączą się w pary, albo zaczynają wędrowny tryb życia. O wilkach krążą legendy, w których przedstawia się je jako krwiożercze istoty. To nie do końca prawda. Wilki to zwierzęta rodzinne, które polują, żeby przeżyć. Jako drapieżniki znajdują się na szczycie łańcucha pokarmowego. Podstawą pożywienia wilków są zwierzęta kopytne średnich rozmiarów. Sarny, jelenie, daniele, kozice, barany i dziki. Zimą wilki mogą upolować i większe ssaki – łosie, bizony, żubry czy piżmowoły. W okresie niedostatku pożywienia polują zaś na małe zwierzęta, takie jak zające, susły czy świstaki. Czasami wilki łowią ryby, mięczaki, a nawet jedzą rośliny i owoce leśne. Syty wilk jest bardzo ostrożny, a nawet bojaźliwy. Ale głodny staje się wyjątkowo śmiały i odważny, zwłaszcza zimą w stadzie. Wiadomo, że wilki polujące są niezwykle okrutne, czym bardziej wygłodniałe, tym bardziej agresywne. Polują zwykle nocą. W czasie polowania stado się rozdziela. Część wilków zagania ofiarę, pozostałe ją zagryzają. Atak rozpoczyna się na znak przewodnika. Dźwięk podobny do warczenia atakującego psa. Otaczając szczelnie ofiarę, nie dają jej szans na ucieczkę i rzucają się na nią na przemian. Ugryzienie wilka jest bardzo głębokie. Mniejszym zwierzętom, na przykład owcom, przegryzają gardła jednym chapnięciem szczęk. Wilki mogą też zamęczyć ofiarę długim pościgiem. Po tym jak wilki nasycą się, z przyjemnością wypoczywają. Później dokazują jak zwykłe psy. Wilki to mądre, zwinne, wytrzymałe i ostrożne stworzenia. Co dziwne, ci odważni drapieżcy poddają się na widok powiewającej szmatki. Stąd wzięły się słynne polowania z fladrami. Myśliwi otaczają stado linką z chorągiewkami. Wilki nie wychodzą poza wyznaczony obszar i łowczy wybijają je co do nogi. Wilki mogą żyć od dwunastu do piętnastu lat. Wiele z nich jednak umiera z głodu oraz od chorób, na które zapadają tak często jak psy. Wilki niemal nie mają naturalnych wrogów. Niezastąpiony czyściciel dzikiej przyrody ginie tylko z ręki człowieka, który poluje na nie z psami, zastawiając pułapki za pomocą nagonki z fladrami lub po prostu strzelając do nich z aut i helikopterów. W efekcie w wielu miejscach wilki spotyka się bardzo rzadko. Stada można trzebić tylko w jednym wypadku, jeśli są nosicielami wścieklizny. Wilki pełnią funkcję sanitarną, usuwając słabe i chore stworzenia. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia.